Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu, um, vlogu, gdzie jesteśmy. Zaczynamy vlog od tego domu, który dawno nie widzieliście, od Uli i od Romana. A ja dzisiaj rano się spotkałam z koleżanką, z Emcią, bo Matylda tutaj wczoraj spała i Matylda dostała wczoraj nowy rower. Zaraz wam wszystko pokażemy. Chciałam się najpierw przywitać. Tutaj Matylda uprawia jogę. Ten Cosmic Kids Yoga, pamiętacie? I Ula i Roman robią dzisiaj grilla. Tak, mamcia?
Tak, tak, robimy grilla.
<laughs> No, um, i John został w domu, żeby trochę odpoczął. Ja teraz wykorzystam sytuację, że Emcia śpi um, i trochę bym chciała popracować. No i taka, taka sytuacja. Mhm. No. Szepczę, bo chciałam wam pokazać super sprawa, co Matylda dostaje na urodziny. To są takie audiobajki. Tutaj jest to urządzenie i to jest prenumeracja. To znaczy, że to przychodzi raz na miesiąc chyba. Muszę to sprawdzić. Już wam tutaj napiszę, jak często. Um, już kilka książek przyszło. Słuchajcie, po prostu tak się cieszę. Myślę, że tak się ucieszy. I po prostu jest książka, wsadza się tą figurkę tutaj, a i można je słuchać, plus jakby czytać w tym samym czasie. Um, mamy, mamy te płyty z, anglojęzyczne też. O, tutaj dostaliśmy ten. Um, ale też, jak widać, tutaj są jakieś, już, już jakieś bajki. I dostaliśmy kolejne bajki. Myślę, że to jest taki prezent, który cały czas y, będzie duża radocha i też jakby daje nam kilka minut, żeby ogarnąć albo kolację i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę mega polecam. Podlinkuję poniżej, jak jesteście zainteresowani, bo jak szukacie prezent na przykład na Dzień Dziecka czy cokolwiek, to jest super, super sprawa. Um, no. Patrzyłam się na maila tutaj właśnie um, z kodem DISNEYPROMO. Do zamówienia możesz otrzymać wyjątkowy prezent. A to DISNEYPROMO tutaj dam. E, naprawdę, jak szukacie prezentów, ja bardzo lubię takie gadżety, bo to jest i fajne dla dzieci, um, i fajne dla mamy.
As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world, I was one rich little girl. Daydreamer, kidnap me. Take me back, all the way back to them days. Running around.
Okej, jak widzieliście, ja właśnie poszłam umyć samochód. W środku najbardziej mi zależało, żeby w środku tutaj podmyć też. Um, nie mam, żetony mi zostały, bo miałam jedynie pięćdziesiąt złotych do rozmienienia. Dobra, będziemy mieć na następny raz. A no chciałam tutaj poodkurzać, bo było tutaj tak brudno. A też trochę wytarłam kurz i już można, można jeździć jak człowiek, a nie, nie w takim bałaganie. Um, no nie wiem, jak często wy myjecie samochód. Ja czuję, że po prostu tak dawno nie, nie ogarnialiśmy, nie myliśmy tutaj, że aż wstyd, naprawdę wstyd. Um, no, dajcie znać jak często, z ciekawości. Ten, dobra, je, leję. A Ula i Roman chcą dzisiaj zrobić grilla, nie wiem jak to. A, będzie dobrze. Czemu, czemu miało być źle? Popatrzcie, mama wychodzi, pokaże swoje kolczyki. I wracam i Matylda ma kolczyki.
Nie, to klipsy tolcy.
To są klipsy kolczyki. A przestraszyłaś mamę trochę, tak? Ile będziesz miała lat, jak sobie zrobisz kolczyki? Pamiętasz? Trzy?
Cztery.
Trzynaście.
Trzynaście.
Trzynaście, tak? Trzynaście lat.
Ale to są klipsy tolcy.
A, to są klipsy kolczyki, to się nie liczy, tak?
To się nie liczy.
Ty ma kiedy sobie zrobić? Jutro?
Ema, kiedy sobie zrobisz kolczyki?
Jutro.
Jutro? Nie, jak też będziesz miała trzynaście lat, tak?
Ja trzynaście.
Tak, jak Matylda będzie miała
Trzynaście.
Nie!
<laughs>
trzynaście.
Nie, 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 trzynaście, trzynaście.
Tutaj już przystawki przygotowane.
W środku nie ma?
Mama czyści podłogę. Ema czeka na gości przy drzwiach. Porządek jest. A Matylda, co chcesz pokazać gościom? Twoje Barbie, tak? A gdzie jest druga? Drugi kolczyk?
A tu był.
Tu jest, okej, okej.
Gorące.
Di, di, bi, di, bi, di, bi, di.
Okej. Przepraszam.
Careful! Oh, Emma! Ja już w domu, już sporo godzin. Matylda i Emcia śpią. Ja kończę mój puzzle z Lego. Stwierdziłam, że a co, jak nie dzisiaj? Powiem wam szczerze, że trochę mm, dużo ostatnio vlogowałam i ostatnio wstawiłam po prostu to zdjęcie z tym szczepieniem i komentarze ludzie, ludzi mnie przytłaczają, po prostu za dużo, yy, za dużo tego jest. Czasami tak się zdarza, że mm, nie wiem, wypuszczam, jak tworzę filmy i treści i zdjęcia i angażuję się z ludźmi, to mm, wyrzucam energię z siebie i teraz czuję, że muszę trochę tej energii zyskać ponownie. Um, to nie jest nic złego, bo y, oprócz niektórych niemiłe komentarze, to jest dużo też pozytywnych i wiem o tym i nie skupiam się na tych negatywnych. Nie mówię to, żeby narzekać, tylko mówię wam, dlaczego może dzisiaj trochę mniej vlogowałam i pokazywałam. No ale właśnie kończę ten puzzle, jak mówię, które zaczęłam i dzisiaj, dzisiaj więcej niż połowę zrobiłam. Po prostu tutaj siedzę i no i ogarniam. Fajne są te, jak szukacie coś, jakiś fajny prezent dla kogoś, to e, polecam. Jest teraz też myszka Miki. Co jeszcze jest?
Star Wars?
Mhm.
Iron Man?
No. Mhm.
Harry Potter.
Uuu, Harry Potter jest. So, ja, to jest Marilyn Monroe, jak widać. No i się cieszę.
Jakby co, Harry Potter nie był dostępny rok temu. <laughs> Więc wiem, co moja żona.
Yeah. No i teraz właśnie zbudowałam tą ramkę. No i fajnie, naprawdę, naprawdę całkiem spoko to wygląda, super. Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu. My jesteśmy u babci Marysi, tak Matylda? A John został <laughs> znowu w domu. Rano spędziliśmy bardzo pracowicie. Ja edytowałam vlogi, też pranie ogarnialiśmy, trochę sprzątaliśmy. No i teraz czas wyjść z samochodu, ale trochę się boję, bo tak pada. <laughs> Tak, że się boję, ale wiecie, nie chce mi się. Może skończę najpierw kawkę i potem ogarnę. Mm, Emcia nam zasnęła. No i teraz trzeba wyjść przez ten deszcz, co? A co? No ty też idziesz, co nie? Idziemy do babci Marysi?
A gdzie to
No mistake ever kept me late.
Jak tam Matylda idzie? Popatrz, chyba zostały dwa, trzy gryzy.
We spent summers catching fireflies and winters on our skates. One big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Daydreamer, kidnap me. Take me back, all the way back to them days. Running around in a gown and a crown, barefoot.
No i jesteśmy u cioci. Jak widać, dom dostosowany do dzieci. <laughs> No.
Mogę tego króliczka
I dziewczynki się fajnie bawią.
Zobacz, jak tam Matylda gotuje.
Super. Matylda gotuje, Kaja się zajmuje Emą, a my możemy się napić kawki.
A ty pokażę ci, jak to się robi.
<laughs>
Jestem tu. Bo zobacz.
Ktoś tutaj.
Masakra.
Co robisz, Matylda? <laughs> Bawi się?
Jaki jestem ubrana?
Tutaj też się bawimy.
Jakie chcesz?
Mm. Tutaj taka pyszna pizza została zamówiona i dziewczynki mają placuszki z jabłuszkiem. Już Emcia chciała trzy. No i teraz <laughs> dziewczynki się bawią w łóżeczku, a Emcia tutaj rozrabia. No. <laughs> Smacznego!
Siedem, osiem, dziewięć, siedem.
Szuka!
Ema, co to twoja siostra robi? Popatrz, jej włosy jeszcze z tego.
Tak, tak, to Kaja też takie miała z porodu.
Co Maty Emcia potrzebuje do szczęścia? <laughs> Siedzenie. Łup, rodzynki. Czy to są, nie to są te, żurawina. Ups. Tak?
Siedzonko dla Lali.
No. Wszystko jest.
Siadasz?
O, nie znalazła, znalazła żurawinę. Priorytety w życiu ma. <laughs>
Daydreamer, kidnap me. Take me back, all the way back to them days. Daydreamer, kidnap me. Have me running around in a gown and a crown, Barefoot, had me running around.
Tutaj wróciłam do domu. Matylda ogląda i je kaszę z tatą, bo jest późno, jest nie po drzemce i w ogóle. Um, a ja zrobiłam dla nas takie zucchini fries. Woo! Jak widać, e, gorąco tam jest. Zucchini fries. Um, wzięłam okruszki, czy nie miałam okruszek, nie miałam bułki tartej. Mm, to wzięłam to, co miałam takie croutons, je zmieliłam i skorzystam po prostu z zucchini i do tego takie tzatziki. To będzie nasza kolacja dzisiaj. Muszę wam powiedzieć, że zrobiłam badanie krwi i mi wyszło, że mam bardzo, czy nie bardzo wysoki, ale w miarę podwyższony cholesterol. Trigliceryny. Um, to często się zdarza podobno mm, dla ludzi, którzy mają problemy z tarczycą. Tak mi mama powiedziała, nie lekarz. So nie wiem, <laughs> nie wiem, ile tu jest prawdy, ale mama się zna na takich rzeczach, to wiecie. Um, no i po prostu muszę, muszę jakby, oczywiście to jest po Florydzie, gdzie nie dbałam bardzo o co jadłam i tak dalej. Ja wiem, że to nie widać na vlogach, <laughs> ale ja normalnie bardzo dbam o to, co jem, bo po prostu my mamy tendencję w rodzinie, że patrzymy się na ciastko i po prostu tyjemy i normalnie naprawdę się staram uważać to, co jem. No ale na wakacjach to trochę mniej. Ewidentnie to było widać. Um, no ale też dużo jedliśmy sałatek, żeby nie było. W Panera zawsze jedliśmy sałatki. Um, no ale jak mówię, te trigliceryny są trochę wysokie. Cholesterol też, jeden z tych trzech, czterech cholesterol też mam wysokie. Teraz chcę um, trochę bardziej dbać o to, żeby jeść bardzo dużo warzyw właśnie, e, trochę mniej mięsa um, i skupić się na warzywa i owoce. Um, też trochę odpuszczać ze słodyczami, um, nie żeby schudnąć, tylko żeby zdrowiej się odżywiać. O to chodzi w tym wszystkim. Moje babies, Emcia już śpi. Dzień dobry, witamy w poniedziałek. <laughs> Musiałam się zastanowić, jaki to jest dzień. My właśnie jemy śniadanko. John sobie śpi troszeczkę. My od samego rana działamy, co dziewczynki? Co dziewczynki? Emcia je śniadanko, tak? I zauważyliśmy, że ona chce jeść sama. To jak jej daję na przykład kaszę z bananem, to nie chce jeść. Musi mieć coś w rączkach, tak? Tak, Emcia, śmemcia?
Mama, ja też chcę to.
Ty też chcesz? Dobra. Dobra, no i co jeszcze chciałam wam powiedzieć? No, dzisiaj taki spokojny dzień znowu. My się ogarniamy. Ja muszę dzisiaj też sporo rzeczy zrobić, e, jeśli chodzi o nową pracę. No i takie tam. Takie tam. No, e, fajnie być w domku, muszę wam powiedzieć. Właśnie ustawiłam też e, rosół.
Widzicie, jest rosół ustawiony. A, no i tak fajnie ogarniać sobie w domku. Trochę się stęskniłam za tym. A no. No i ktoś jest na nowym rowerku. Musimy kupić e, Matyldzie nowy kask. Don't kill me. Po prostu teraz jeździ powoli tutaj. Um, no, ale kask już zamawiamy, jak tylko wrócimy do domu. Um, no, jak macie jakieś tam e, polecenia do kasków, to dajcie znać. A teraz po prostu tutaj na podwórku jeździmy sobie, tak? Brawo, Bociek, po prostu od razu weszła i zaczęła jeździć. Mega. Czy ktoś widział Emę? Emma, gdzie jesteś? Gdzie jest Emma? Where's Emma? Emma, where are you? Emma, Emma, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? A kuku! Tu jest Emma, tu jest! Gdzie jest Emma, gdzie jest Emma, gdzie jest Emma, gdzie jest Emma, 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 gdzie jest? A there you are! Gdzie jest Emma, gdzie jest Emma? A! Gdzie jest Emma? Gdzie ona jest? Gdzie ona poszła? Emma, where are you? <laughs> Oh, there you are! Tutaj goście przyszli, a ja upiekłam zucchini bread. Właśnie się piecze, coś już zjedliśmy. Ym, tutaj z dziećmi, dzieciaki się bawią, ewidentnie widać. A tutaj dorośli grają grę What do you meme? Nie wiem, czy znacie tą grę, ale jest naprawdę bardzo śmieszna. To są różne, <clears throat> różne memy i się wybiera y, te, mm, nie wiem, nagłówki na nie, nagłówki?
I don't, I stopped listening.
Podpisy pod nie, no. Już goście poszli, my właśnie tutaj sprzątamy, ogarniamy. Robot nam odkurza, a Matylda jest na dworze z koleżankami. John poszedł na górę z Emcią, bo Emcia nie lubi e, tego robota. Ja pilnuję, żeby... O, właśnie. Takie małe rzeczy. Muszę wam powiedzieć, że bez tych to nie wiem. Tak fajnie to wszystko po prostu działa, ogarnia. To jest super sprawa. Musimy ten chyba przenieść na górę i ten zostawimy sobie na dole, bo to jest lifesaver, naprawdę. Akurat jest. No, byliśmy jeszcze w parku, w o, Otwockim parku, a nigdy tam nie byliśmy. Bo sąsiedzi e, stwierdzili, że, że też chcą pójść i Matylda oczywiście, jak się z nimi bawiła, to usłyszała. E, to nas przekonała, że warto pojechać. Um, to jeszcze byliśmy tam, o, jeszcze tam byliśmy na spacerze. Ja właśnie robię pomidorową. Zostało mi trochę resztki surówki takiej z pomidorami. No i rosół oczywiście to następnego dnia, co? Pomidorowa. Um, no, to gotuję nam pomidorową na jutro. Też chcę ugotować ryż, żeby zrobić taki chicken stir fry. No i muszę zacząć e, znowu planować jakby wszystkie nasze posiłki, bo wiecie, Wiecie, jak to jest. Ten zucchini chleb przepyszny, naprawdę tak fajny wyszedł. Um, jedynie to ja bym zrobiła kilka takich małych, y, ja bym pozmieniała po swojemu. Wytestuję. O, Emcia jak się kąpie, to teraz nie lubi. Um, no, przetestuję, jak mi się uda, tak jak ja bym chciała zrobić, to nagram dla was przepis, bo zawsze się pytacie. No i co? No i taki, taki plan na popołudnie. No i jutro rano Emcia ma pierwszy, kolejny dzień, pierwszy w żłobku. Ale to trochę stresu jest.
A ja w przedszkolu.
A Matylda idzie do przedszkola. Ty lubisz przedszkole, co nie? Fajnie jest, tak? No.
Nie uda się.
O. No jak widać, Matylda też wcina zucchini bread i do tego resztki rosołu, tak? Mhm. No kochani, tak spędziliśmy nasz długi weekend trochę rodzinnie, trochę odwiedzając znajomych, czy znajomi odwiedzali nas. Um, trochę piekłam, gotowałam takie nasze spokojne, normalne, <laughs> nudne, ale bardzo ciekawe akurat dla mnie e, życie. Takie, takie weekendy uwielbiam. Mam nadzieję, że też długi weekend fajnie spędziliście. Wiem, że to oglądacie z trochę opóźnieniem, no bo e, po prostu chciałam cały materiał już e, Wam wystawić, jeśli chodzi o Florydę i tak dalej. No ale i tak mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podoba. Tak, będzie przepis, jeśli chodzi o zucchini bread, tylko chciałam je, jego udoskonalić, zanim Wam um, przekażę. Jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze, Matylda i ja i nasza baby Emma życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!